Cześć! W tym wideo opowiem Ci, dlaczego dzieci marudzą oraz pokażę Ci cztery sprawdzone sposoby, jak sobie z tym radzić. Zapraszam Cię na film. Poznajcie Stasia. Staś ma sześć lat, bawi się spokojnie i cicho w swoim pokoju. Rodzice nie zwracają na niego uwagi, e, robią coś, są czymś zajęci w salonie. W pewnym momencie Stasiek przychodzi do salonu i zaczyna jęczeć, marudzić. Rodzice odrywają się od tego, co robią i zaczynają zwracać na niego uwagę. Oczywiście to nie jest przyjemne, bo, bo są dla niego niezbyt mili, mówią mu niemiłe rzeczy, raczej na niego krzyczą albo w jakiś sposób go karzą. Jednak Stasiek wybiera to niż ich obojętność. Mimo tego, że są niemili, woli to, bo ma poczucie, że teraz w jakiś sposób jest dla nich ważny. Dzieci e, często wchodzą w marudzenie czy jęczenie, bo mają taką silną potrzebę miłości, bycia ważnym. I tak naprawdę ciągle potrzebują potwierdzenia tego, że są ważne, że są kochane. Dodatkowo też e, dzieci marudzą i rodzice na to reagują. Dzieci widzą, że to działa, więc próbują tego dalej. Dzieci też czasami zaczynają marudzić tak znienacka, z dnia na dzień, bo po prostu przechodzą jakiś trudny moment w swoim rozwoju. I tak jak znienacka się pojawiło to marudzenie, taki po prostu któregoś dnia znika. I albo się już nie pojawia, albo pojawi się w jakimś późniejszym momencie rozwoju dziecka. Jak sprawić, żeby Twoje dziecko jęczało mniej? Po pierwsze, kiedy Twoje dziecko marudzi, rozłóż szeroko ramiona, powiedz: widzę, że potrzebujesz przytulenia, przytul dziecko e, i bądźcie w tym przytuleniu bez słów, bez wchodzenia w różne sytuacje i jakieś wyjaśnianie. Bądźcie w tym przytuleniu, dopóki wasze nastroje się nie poprawią. Drugim sposobem jest to, żeby powiedzieć do dziecka, które marudzi: kocham cię i jednocześnie nie rozumiem, kiedy tak do mnie mówisz, albo ciężko jest mi cię zrozumieć, kiedy tak marudzisz. Spróbuj powiedzieć to do mnie normalnie. Jeżeli dziecko dalej marudzi, to powiedz: kocham cię i jednocześnie, jeżeli będziesz dalej marudzić, to wyjdę z pokoju, bo, bo ciężko jest mi to wytrzymać. Jeżeli dziecko dalej marudzi, po prostu wyjdź. Jeżeli dziecko biegnie za tobą, to zatkaj uszy i powiedz mu, że jeżeli będzie mówić do ciebie normalnie, to będziesz wtedy w stanie go wysłuchać.
No i spróbuj ignorować takie zachowanie dziecka. Tak jak już powiedziałam, dzieci mają bardzo wielką potrzebę miłości i, i poczucia bycia ważnym. I jeżeli Twoje dziecko jęczy albo marudzi, to może w jakiś sposób czuje się niekochane, czuje się niepotrzebne, niezauważone. Spróbuj w swoim planie dnia e, znaleźć kilka albo kilkanaście minut tylko dla dziecka, tak żeby odłożyć telefon, domowe obowiązki czy pracę i sto procent swojej uwagi poświęcić tylko dziecku, wejść w jego świat i pokazać mu, że to teraz, w tym momencie ono jest najważniejsze i wszystko inne jest odsunięte na bok. Bardzo często y, ja w, y, i w swojej pracy, i w domu, y, i od moich kursantów słyszałam, że właśnie jeżeli rodzic poświęci tak kilka, kilkanaście razy czas swojemu dziecku, to jęczenie w ogóle znika. Bo dziecko już nie musi się dopominać o tę miłość i uważność rodzica. Ostatnią moją propozycją jest to, żebyście, jak będziecie mieć dobry nastrój oboje z dzieckiem, usiedli i wspólnie wymyślili sygnał, taki sygnał bez dźwięku, który będziesz używać, jeżeli twoje dziecko będzie jęczeć. Tak? Na przykład takie teatralne zatkanie sobie uszu. Wtedy twoje dziecko będzie widzieć, że zaczyna jęczeć i że ty nie słuchasz go. Jak zacznie mówić normalnie, to wtedy go będziesz słuchać. To tyle z moich propozycji na dziś. Jeśli któryś pomysł spodobał Ci się i chcesz go spróbować w swoim domu, daj znać w komentarzu, a może masz swój sprawdzony sposób na marudzenie i chętnie się z nami nim podzielisz. Zapraszam Cię do komentowania. Dziękuję Ci za to spotkanie. Życzę Ci powodzenia i do zobaczenia.